Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem odpływu liniowego. Tu zrobiłem taki szkic. To, co będzie docelowo zrobione w tej łazience, to jest taki wymiar 140 na 80. Jak ja to po prostu robię i to tu cofnę. O, tak to będzie wyglądało docelowo i tak będą płytki ścinane. Zaraz przejdziemy do tej małej łazienki i pokażę, w którym miejscu to będzie. No, jesteśmy już w łazience. Tu jest właśnie przykład nieprzygotowany w ogóle. Tu jest pododpływ liniowy. Tu inwestor niby panom od wylewki tu wspominał, że ma być odpływ liniowy, ale wszystko jest po prostu wylane na poziom bez żadnych. No ale inwestor chce mieć tu odpływ liniowy, dlatego po prostu zaczęliśmy to kuć. No, jest takie małe utrudnienie w postaci rurek podłogówki. Oczywiście jak my to robimy? No delikatnie, delikatnie śrubokrętem kujemy. Z góry delikatnie młotem wyburzeniowym i stopniowo, stopniowo po prostu musimy to pozbyć się tej wylewki w tym miejscu. Ja oczywiście nie będę nagrywał kucia, no bo to jest bez sensu. Także ja się zabieram za kucie i zobaczymy się, jak to wykuję. Mam nadzieję, że to poleci w miarę, nie uszkodzę żadnych rurek. No, udało mi się to wykuć. Nic się nie uszkodziło. Jest przygotowane. Wstępnie ustawiłem odpływ liniowy. Z racji tego, że nie było jak zakotwić, no to po prostu ustawiłem go na wstępnie tak na piance. A w czasie zalewania, no to musi część powycinam pianki, żeby beton podszedł pod ten odpływ, żeby to było stabilne, ale wstępnie, żeby, no tak był problem ustawić bez tego, tak jest ustawiony i jest przygotowany. Jak zwiążę pianka, to zaczynamy wylewać wylewkę. To tam kilka ujęć wrzucę, jak to wygląda i później finalnie jak to wygląda. No i zacząłem tutaj zalewać betonem. Już widać ten zarys, jak to ma wyglądać. Non stop sprawdzam, czy odpływ jest w odpowiednim miejscu i w poziomie. I tak to wygląda. Po zewnętrznej przy ścianie to jest poziom wylewki. I około 2 cm, 18 mm jest spad w stronę odpływu. O, tu jest taki zarys, widać, jak to ma wyglądać. I takim sposobem robimy całość.
I wylewka skończona. Spadki zachowane. Jakie jakieś wżery mi zostały, to można klejem podsmarować przed położeniem folii w płynie, żeby nie było jakichś wżerów. Drugą część, jak układać płytki na tym, to nakręcę w niedługim czasie, jak oczywiście to mi wyschnie i będę miał chwilkę czasu, no, muszę drugą łazienkę skończyć. Bo to, co rysowałem tam na tej płycie zielonej, to jest, no tak podobnie płytki trzeba zaznaczyć, z tym, że tam jest taki mały haczyk przy wcięciu, ale to wyjaśnię, jak na bieżąco będę docinał te płytki tutaj. Także to dzisiaj na tyle.